Najpopularniejsza interpretacja teorii ewolucji Karola Darwina głosi, że przetrwają tylko najsilniejsi. Ale nie miał on na myśli największych mięśni czy pazurów, tylko przystosowanie. Tylko że do czego właściwie mamy się przystosować? Do walki o jedzenie? O terytorium? A może do tego, by podobać się innym? W naturze nie zawsze wygrywa najsilniejszy. Paw z absurdalnym ogonem jest wolny, widoczny, nieporadny w walce, ale samice pawi go pożądają. I to wystarczy, by jego geny przetrwały. To się nazywa dobór płciowy. Piękno jako strategia ewolucyjna. Samice wybierają, kto będzie ojcem ich dzieci, więc natura nagradza tych, którzy są efektowni. Z punktu widzenia przetrwania często ładny to lepszy. A teraz weźmy ludzi, też patrzymy, też wybieramy. Już niemowlaki preferują ładne twarze, a nasz wygląd może zdecydować o awansie w pracy, ludzkim zaufaniu, możliwości znalezienia partnera, a nawet wyroku sądowym. Darwin powiedział, że przetrwają najsilniejsi, ale czy w dzisiejszym świecie, gdzie status często zależy od wyglądu, nie przetrwają raczej ci najpiękniejsi? Gdybyś chciał zaprojektować zwierzę stricte z myślą o jego przetrwaniu, pewnie zrobiłbyś coś szybkiego, zwinnego, trudnego do zauważenia. Coś w rodzaju kota ninja albo rekina z trybem stealth. A tymczasem natura mówi: patrz na pawia. Ten absurdalnie kolorowy, ciężki ogon jest tak samo aerodynamiczny jak parasol plażowy. Przez niego paw ledwo chodzi, a co dopiero ucieka. Ale samice go uwielbiają. I to wystarczy. Takie piękno, choć kompletnie niepraktyczne, staje się argumentem ewolucyjnym. A skoro działa, to się utrwala. Rajskie ptaki, motyle z oczami na skrzydłach, samce śpiewające przez pół dnia tylko po to, by ktoś ich zauważył, to wszystko nie ma sensu. Chyba że uwzględnimy to jako ich strategię seksualną, czyli spójrz, jaki jestem wyjątkowy. Jeśli spłodzisz ze mną dzieci, one też będą wyjątkowe. Dobór naturalny to selekcja według praktyczności. Ten, kto jest silniejszy, szybszy, bardziej odporny, ten ma większe szanse przeżyć i przekazać geny dalej. Ale dobór płciowy to zupełnie inna gra. Tu nie chodzi o to, kto przeżyje najdłużej, tylko kto zostanie wybrany. Kto zrobi lepsze wrażenie, kto zwróci uwagę, kto się spodoba. I w tej grze paw z ogonem, jak wachlarz operowy, wygrywa z każdym nudnym, szarym samcem, który przetrwał w życiu wszystko, ale żadna nigdy nawet na niego nie spojrzy. W naturze nic nie jest przypadkowe, nawet to, co wydaje się nam ładne, bo piękno to nie tylko przyjemność dla oka.
To komunikat. Symetryczna twarz, oznaka zdrowia i stabilności rozwojowej. Jasna skóra u niektórych gatunków może oznaczać brak pasożytów. Błyszczące pióra, gładka sierść, proporcjonalne ciało. To wszystko mówi: moje geny są w porządku, nie jestem popsuty. My, ludzie, też to robimy, tylko bardziej podświadomie. Badania pokazują, że niemowlęta dłużej patrzą na twarze, które uznalibyśmy za ładne, mimo że nie znają świadomie żadnych kanonów piękna. To znaczy, że pewne preferencje są wrodzone. Atrakcyjność to filtr biologiczny, pozwala skrócić decyzję, warto się z nim lub nią rozmnażać, czy raczej nie. To szybki system oceny jakości. Tylko że w naszym społecznym świecie działa on nie tylko przy wyborze partnera, ale wszędzie. Piękno otwiera wszystkie drzwi, a my nie zawsze zdajemy sobie sprawę, dlaczego je otwieramy. Gdyby piękno działało tylko w świecie zwierząt, byłoby to ciekawe, ale mało istotne zjawisko. Problem w tym, że działa równie mocno wśród ludzi i nie mówimy tu tylko o randkach. Atrakcyjność wpływa na ocenę kompetencji, uczciwości, inteligencji. To zjawisko nazywa się efektem aureoli. Jedna pozytywna cecha sprawia, że automatycznie przypisujemy komuś inne dobre cechy. Ładny, pewnie też miły, mądry i godny zaufania. Badania pokazują, że osoby atrakcyjne mają większe szanse na zatrudnienie, wyższe wynagrodzenie, a nawet łagodniejsze wyroki sądowe. Tak, to absurdalne. Ale działa. Nasze mózgi są zaprogramowane, by reagować na określone proporcje, rysy twarzy, symetrię, nawet odcień skóry czy błysk w oku. I to działa od początku życia. Dzieci chętniej bawią się z rówieśnikami, którzy wyglądają ładniej. W dorosłym świecie tak samo, tylko w garniturze. Nawet jeśli deklarujemy, że wygląd nie ma znaczenia, to podskórnie działa zawsze. Atrakcyjność to przywilej nielicznych i jednocześnie społeczna waluta, którą płacimy za zaufanie, uwagę i szansę. Atrakcyjność nie jest tylko szczęśliwym bonusem od życia, to realne narzędzie. W świecie, gdzie trzeba kogoś przekonać, przyciągnąć na swoją stronę, zyskać uwagę, wygląd staje się sposobem na lepszy dostęp do zasobów. Czas, energia, opieka, pozycja społeczna – to wszystko łatwiej zdobywa ktoś, kto wzbudza podziw, czyli kto jest ładny. A jeśli piękno daje przewagę, to zostaje nagradzane przez ewolucję. Działa to w świecie zwierząt, działa u ludzi. Jeśli atrakcyjność zwiększa szanse na przekazanie genów, to geny, które tworzą atrakcyjność, przetrwają. Nazywa się to pętlą sprzężenia zwrotnego. Piękno daje przewagę. Przewaga sprzyja rozmnażaniu. Rozmnażanie utrwala piękno. Można dostrzec, że atrakcyjni ludzie mają dzieci szybciej, częściej i z większym wyborem partnerów. Brzmi brutalnie? Tak.
Ale dla ewolucji nie liczy się sprawiedliwość społeczna, liczy się efektywność ewolucyjna. Jeśli piękno daje taką przewagę, a atrakcyjność działa od kołyski po wyjazd do sanatorium, to gdzie w tym wszystkim miejsce na zwykłych ludzi? Bo prawda jest taka, że większość z nas nie wygląda jak reklama zdrowia i symetrii, a mimo to jakoś żyjemy, kochamy, czasami odnosimy sukcesy. Dlaczego? Bo atrakcyjność to tylko jeden z wielu sposobów na przetrwanie. Istnieją inne strategie. Inteligencja, humor, kompetencje społeczne, zdolność do budowania głębokich relacji. Tak jak w naturze, nie wszystkie samce mają pióra, niektóre mają plan. A więc tak, piękno może pomóc, ale to nie znaczy, że brak piękna równa się brak wartości, bo choć natura faworyzuje pewne cechy, to kultura, relacje i świadomość dają nam narzędzia, by się z tego mechanizmu choćby częściowo wyłamać, ale też go zrozumieć i wykorzystać. Może to właśnie my, ci niezachwycający na pierwszy rzut oka, mamy tu pewną przewagę, bo nie polegamy tylko na tym, co ulotne, a co z tymi, którzy kiedyś byli atrakcyjni i na tym głównie opierali swoją wartość, relacje, życie zawodowe. Co z ludźmi, którzy widzą, jak ich uroda znika, a wraz z nią zainteresowanie, komplementy, zaproszenia, spojrzenia? Utrata atrakcyjności może być prawdziwą tragedią, bo nagle znika coś, co przez lata działało jak twarda waluta. Coś, co otwierało wiele drzwi i ludzkich serc. I wtedy okazuje się, kto zbudował coś więcej, a kto był tylko piękną ozdobą dla świata. Piękno przemija, ale to, co po nim zostaje, pokazuje, kim byliśmy dla innych. To nie tylko morał, to ostrzeżenie.